Witamy w kolejnej odsłonie naszych comiesięcznych wizyt w Muzeum Mazowieckim w Płocku. Tym razem wracamy do murów tej secesyjnej kamienicy przy ulicy Tumskiej, by wziąć udział w jednym, lecz niezwykle ważnym wydarzeniu. W wernisażu wystawy będącej hołdem dla Władysława Reymonta. Chciałem odbudować polską duszę. To wystawa niezwykła. Ma ona upamiętnić dziewięćdziesiątą rocznicę przyznania pisarzowi Nagrody Nobla oraz jednocześnie upamiętnić dziewięćdziesiątą rocznicę jego śmierci. To dzieło w hołdzie Władysława Reymonta, autora Niezapomnianych Chłopów, zorganizowane w ramach obchodów Roku Reymontowskiego na Mazowszu przez Muzeum Mazowieckie w Płocku, Muzeum Niepodległości w Warszawie oraz Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. To ważna chwila dla muzeum, ale i dla płocczan, którzy licznie przybyli na zorganizowany wernisaż. A co to konkretnie za wystawa? Jakie prace możemy oglądać?
Dzisiaj otworzyliśmy wystawę Chciałem odbudować polską duszę, wystawę poświęconą Władysławowi Stanisławowi Reymontowi, naszemu nobliście. Jest to dziewięćdziesiąta rocznica nadania tejże nagrody naszemu artyście i dziewięćdziesiąta rocznica śmierci, gdyż rok później Reymont, jak wiadomo, zmarł. No, jest to, jest to wspaniała gratka, gdyż możemy obejrzeć obrazy, które reprezentują styl chłopomański, który zagościł na naszych salonach na początku dwudziestego wieku. Polscy artyści ulegli, można powiedzieć, zauroczeni polską wsią, polską kulturą polskiej wsi. Tam mieli zainicjowali swoją wspaniałą nową styl malarstwa i również literatury. W ten sposób właśnie Reymont opisał polską wieś, tą wspaniałą polską wieś, związek człowieka z ziemią, związek z tradycją, związek z religią i z pracą. I z pracą, która dawała, dawała możliwość życia i, i dawała, można powiedzieć, właściwie całkowicie swoje życie można było tej wsi poświęcić.
Wystawę tworzą dzieła kilku artystów, w każdym z nich czuć niesamowity klimat i każde z nich jest wyjątkowe. Łączy je jednak wspólna tematyka, która dostrzegalna jest nawet nie do końca wprawionym okiem.
My tutaj prezentujemy właściwie kilku młodopolskich artystów. Jest to oczywiście Axentowicz, jest tutaj Pautsch, są tutaj bracia Czajkowscy, ale również i Chełmoński, który jest jakby najbardziej adekwatnym malarzem, który świetnie obmalował polską wieś z jej pejzażami, z jej naturą, z jej przyrodą i, i związkiem właśnie człowieka z ziemią. Także e, warto tu przyjść i popatrzeć na to, co in, e, inspirowało e, polskich artystów na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Jak zdradził w rozmowie z nami dyrektor muzeum, to dzięki znakomitej obserwacji chłopskiego bytu, jakiej dokonał Reymont w Chłopach, uwidocznił się nierozerwalny związek człowieka z naturą, z którego pełnymi garściami czerpali malarze, szczególnie sięgający do barwności polskiego folkloru. O szczegóły poprosiliśmy współautorkę wystawy w muzeum. Dlaczego z jej punktu widzenia warto ją zobaczyć?
To jest wystawa, której tak naprawdę pierwsza odsłona miała miejsce dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące czternastego roku w Muzeum Niepodległości w Warszawie i e, współorganizatorami tejże e, pierwszej wystawy było właśnie Muzeum Mazowieckie w Płocku, Muzeum Niepodległości i Muzeum Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. Te trzy muzea jakby zjednoczyły się w celu stworzenia e, wystawy, która miałaby upamiętnić dziewięćdziesiątą rocznicę przyznania Reymontowi Nagrody Nobla i dziewięćdziesiątą rocznicę śmierci. Ponieważ rok dwa tysiące czternasty piętnasty został okrzyknięty przez władze Mazowsza rokiem reymontowskim, to właśnie jakby dla utrwalenia i zaakcentowania tego roku reymontowskiego ta wystawa powstała. Później przez prawie rok kursowała po Mazowszu i po całej Polsce i tak naprawdę trafiła do nas już w dwa tysiące szesnastym roku, wróciła. I my dzisiaj, otwierając te, tę wystawę, otworzyliśmy ją trochę w innej odsłonie, ponieważ Ta dzisiejsza wystawa różni się od swojego pierwowzoru tym, że tu pokazaliśmy, oparliśmy się wyłącznie o zbiory z naszego muzeum, z Muzeum Mazowieckiego w Płocku.
Wśród dzieł zgromadzonych na wystawie zobaczymy malarstwo młodopolskie, będące efektem fascynacji kulturą ludową, która przerodziła się w zjawisko chłopomanii, popularne zwłaszcza w kręgach krakowskich artystów. Oprócz malarstwa na wystawie zobaczymy również gabinet Reymonta, będący próbą rekonstrukcji wnętrza pracowni pisarza. A które z zaprezentowanych dzieł jest najcenniejsze? Na co warto zwrócić szczególną uwagę?
Jeśli chodzi o malarstwo, no to tutaj oczywiście mm, taką wizytówką naszej wystawy stał się obraz autorstwa Józefa Chełmońskiego Bocianie Gniazdo, poprzez pewne korelacje między twórczością obu artystów. Chełmoński był realistą w malarstwie, wiernie odtwarzał rzeczywistość, która go otaczała, przede wszystkim właśnie oddając hołd naturze, wsi, rejestrując pewny, pewien kontakt człowieka z naturą, taki nierozerwalny, nierozerwalny byt. To oczywiście odziedziczyli po Chełmońskim artyści młodopolscy ten kult natury, oddając się też po części temu nurtowi chłopomanii. Natomiast no, artyści młodopolscy też z innego punktu widzenia do tego podeszli, bo oni w kulturze ludowej próbowali wyodrębnić z jej i zbudować na jej podstawie sztukę polską, rdzennie polską, wyróżniającą się na arenie sztuki zachodnioeuropejskiej, szczególnie w dobie, kiedy Polska była w niewoli, Polska walczyła o niepodległość, tak jak tak naprawdę w przededniu odzyskania niepodległości, więc ta kultura, sztuka ludowa stała się jakby kontekstem do pobudzenia również polskości i pobudzenia jakby w, w Polakach tożsamości i jakby no też zaakcentowania te, tej kultury polskiej.
Jak zdradziła w rozmowie z nami pani Małgorzata, malarstwo młodopolskie jest niezwykle charakterystyczne. Charakter ten jest widoczny w obrazach zaprezentowanych w muzeum. Obrazy te są niezwykle barwne i kolorowe.
Oczywiście dla artystów młodopolskich ważnym elementem był też taki mm, aspekt wizualny. Przede wszystkim barwność kultury ludowej, strojów ludowych, obrzędowość, portrety mieszkańców wsi, które były przez nich uwieczniane na obrazach. Zatem to jest taki barwny wachlarz, trochę też impresjonizujący pod tym względem barw i treściowo, i formalnie odwołujący się właśnie do tego kultu Kultu natury i afirmacji wiejskiego życia. No ale oczywiście, jak wiemy, to, to życie na wsi miało dwa oblicza. Afirmacja z jednej strony, pejzaż, ukazywanie pejzażu zmiennego jak pory roku, ale również jak, jak ludzkie, ludzkie uczucia, ludzkie, ludzkie emocje. To z jednej strony, a z drugiej strony no, twarde życie na wsi, tak? Korelacja człowieka z naturą, która nie zawsze była dla niego przychylna.
Wystawa Chciałem odbudować polską duszę jest wystawą tymczasową, którą płocczanie mogą podziwiać jeszcze przez miesiąc, a więc do około połowy marca.